Hej! Witam oficjalnie na kanale poświęconym moim konikom, albo takim nie do końca moim, albo takim trochę moim. Ostatnio mieliście okazję obejrzeć Mistrala, a dziś dzielę się z Wami pierwszą prawdziwie wiosenną jazdą na Foreverze. Forever to 14-letni wałach, u którego na jesieni zeszłego roku zdiagnozowano zaawansowany szpat. Zima była dla nas ciężka, głównie ze względu na mokrą, błotnistą pogodę, podczas której najmocniej mu dokuczał. Niejednokrotnie musiałam zrezygnować z treningu dla dobra konia. Po tym ciężkim sezonie halowym, pełnym stresu i stępa, nareszcie czuć, że nic go nie boli. Był bardzo chętny do pracy, jezdny, przepuszczalny i naprawdę chciał pobiegać. Ucieszona tak dobrym jego samopoczuciem, postanowiłam pojeździć małe kawaletki po ósemce ze wskazówką na jedną lub dwie fule oraz zmianą nogi. Są to bardzo cenne ćwiczenia zarówno na temperament konia, jak i moje wyczucie dystansu. Forever ma wielkie serce do skoków i czuć, jak w pracy na płasko jest zupełnie inny, trochę mniej radosny. Chociaż to nadal wspaniały koń profesor, niezależnie od ćwiczeń danego dnia. Jednakże zupełnie inaczej pracuje się z koniem, który czerpie radość ze współpracy z jeźdźcem. Forever to duży koń, ale ma stosunkowo krótkie skoki galopu. Często nie wyjeżdża odpowiednich dystansów, jednakże tego dnia aż robiło nam się ciasno, mimo że były to tylko drążki. Liczę na więcej okazji do jazdy w takiej kondycji i kto wie, może jeszcze kiedyś zaczniemy znowu skakać. Podobno szpat to nie wyrok. Jeśli Wam się podobało i chcecie dowiedzieć się więcej o Foreverze i Mistralu oraz naszych małych przygodach, zapraszam do subskrypcji kanału i zostawienia łapki w górę. Do zobaczenia!